Witam serdecznie wszystkich miłośników perfum, widzów mojego kanału, ale witam także osoby, które być może przywędrowały tu za słowem mobbing w tytule. No niewątpliwie istnieje ogromny związek pomiędzy tym, jakich używamy perfum, a mobbingiem. Przy czym nie dam Wam prostej recepty, że jeżeli używacie perfum X, to będziecie mobbingowani, a perfumy Y tego Wam oszczędzą. Może w ogóle o tym po-, powinnam zrobić osobny film i zapewne zrobię, ale teraz chcę Wam powiedzieć o moim odkryciu perfumowym. Otóż przeżyłam w stosunkowo krótkim czasie dwie rewolucje perfumowe, dwa odkrycia, dwa szoki perfumowe, a mnie już naprawdę niewiele woni potrafi zaskoczyć. Otóż kupiłam sobie po latach wzdychania do fiolki, do próbeczki pewnych perfum, kupiłam sobie cały flakon perfum i przeżyłam szok, że one nie pachną tak, jak pachniały kiedyś. Yy, oczywiście ktoś Wam powie, że formulacja, owszem, było coś takiego w perfumach jak zmienianie receptur po to, żeby wyeliminować z perfum te składniki, które Unia Europejska yy, uważa za niedobre, które, za takie, których trzeba się pozbyć. To jest jedno zjawisko. Ale w tych perfumach dostrzegłam zupełnie inne nuty, jakby to był zupełnie inny produkt. To były takie perfumy. Elizabeth Taylor Pasja. Taka naprawdę autentyczna starość i staroć, ale w dobrym znaczeniu tego słowa. Coś bardzo, bardzo, bardzo oldschoolowego, chociażby dla miłośników niszy. To jest niezła wycieczka po takich starych, robionych według innej metody perfum. I w mojej głowie, w moich wspomnieniach Pasja Elizabeth Arden, Tyler, Taylor była perfumami, no jakimiś takimi niezwykle kobiecymi, niezwykle kwiatowymi, przyjaznymi. Natomiast kiedy powąchałam te perfumy po latach, pierwsza rzecz, jaka właśnie rzuciła mi się w nos, to było to, że one są, nie są przyjazne, nie są fiołkowe, nie są kwiatowe, tylko że tu na pierwszy plan wysuwają się nuty animalne, jakieś takie drapieżne. I to są perfumy z osiemdziesiątego ósmego roku. I ja jednym okiem zaglądając na Fragrantikę powiem Wam kilka słów o składzie. I tak ludzie mówią, że wyczuwają w pierwszej chwili kadzidło i nuty animalne, mało tego, czyli cywet, na dodatek aldehydy, skóra i yy, mech dębowy, czyli to, co jest w perfumach y, takich szyprowych. No ja nieraz o nich mówię, to, to jest temat taki w perfumach ciągle obecny, więc one są takie wyraziste, chociaż pamiętałam je jako perfumy wręcz fiołkowe. Pamięć zawodna, może źle oceniałam wtedy perfumy, może A może coś się wydarzyło w świecie perfum? Coś, co sprawia, że jednak nasze postrzeganie perfum się zmieniło. I można powiedzieć nawet tak, że pomiędzy ludźmi młodymi a ludźmi ze średniego pokolenia już nie, nie tylko są różnice pokoleniowe, ale jest przepaść pokoleniowa, bo kto się wychował na tej innej rodzinie perfum, nie zaakceptuje takich. To będą dla niego dusiciele i będzie mobbingował właśnie osoby, które używają takich perfum. No ale Elizabeth Taylor, to wiadomo, to nie były perfumy z jakiejś takiej bardzo ekskluzywnej, wysokiej półki. Chociaż oczywiście nie przeszkodziło to aktorce zarobić jakichś niewyobrażalnych wręcz pieniędzy na tych perfumach. Tak to bywa. Ale oto dokładnie wczoraj dostałam od jednej z pań, która ogląda moje filmy, od pani Weroniki, flakony. A pomiędzy tymi flakonami znalazłam takie oto maleństwo, kochani. Już pokazuję. To jest miniaturka Safari Ralpha Laurena, czyli zapachu niewiele młodszego od wspomnianej pasji Elizabeth Taylor. I oczywiście pierwsze, co zrobiłam, bo to akurat był jedyny produkt, gdzie jeszcze coś tam można, no powiedzmy, jeszcze taką jedną fiol, jeden flakon był też z perfumami, no i ten, generalnie zbieram puste flakony. No i patrzę, coś tam jest, więc <clears throat> pierwsza rzecz, naniosłam na skórę i znowu szok, taki jak z Elizabeth Taylor, że to nie są te perfumy, które pamiętam z testów, no niestety przyznaję się, z testów próbkowych, testowych w perfumerii. Wydawały mi się wtedy perfumami łagodnymi, kobiecymi, bardzo eleganckimi, nie świeżakami niewątpliwie. A teraz wącham te perfumy i wyczuwam w nich coś niezwykle wyrazistego. I ta wyrazistość jest oldschoolowa, niestety. Kiedyś mówiłam w pewnym filmiku, dam wam linka oczywiście w opisie tego filmu, że perfumy muszą śmierdzieć, w cudzysłowie i żartem. Dobre perfumy muszą mieć jakąś taką nutę drażniącą, to je wyróżnia od, powiedzmy, aromatów do kosmetyków albo spożywczych. Tak kiedyś robiło się perfumy. Teraz to wygląda inaczej. Teraz perfumy muszą od początku do końca nam się podobać i w nich absolutnie nie może być nic drażniącego. I ja myślę, że gdyby ktoś dzisiaj chciał używać Safari Ralpha Laurena i pracowałby powiedzmy w korporacji, ale nie byłby jej szefem, tylko powiedzmy jednym z wielu, mógłby się spotkać, szczególnie gdyby pracował w młodym zespole, z mobbingiem. I to byłyby perfumy mobbingujące właśnie, albo wyzwalające mobbing. Mobbingowe, może to byłoby lepsze słowo. Ponieważ są wyraziste, niepodobne do niczego, odstają od tego wszystkiego, co w tej chwili jest w perfumeriach, od tego, co się pojawia w perfumeriach. Teraz perfumy robi się zupełnie inaczej, eliminuje się nuty wyraziste. Może jeszcze zaraz wrócę do składu, do tego, jak się te perfumy robi, a teraz Wam opowiem o perfumach Safari Ralpha Laurena. Otóż one Powstały pięć lat po premierze filmu Pożegnanie z Afryką. Wpisał się w te klimaty właśnie, jakie wyznaczył ten film. To dobry film, film kultowy. Oddziałuje na świadomość społeczną, oddziałuje na ludzi do tego stopnia, że wywołuje modę w ubraniach i także w perfumach. I na tej pojechał Ralph Lauren, można powiedzieć tak w cudzysłowie, i zrobił te perfumy. W dziewięćdziesiątym roku zostały wprowadzone na rynek. I z kolei tutaj użytkownicy już nie wskazują tych nut animalnych, ale tak, mech dębowy niewątpliwie tutaj się wyczuwa. Na pewno jest wetiwer, ale ten taki w tej, w tej starej oldschoolowej wersji dużo nut takich wyrazistych. Galbanum jest takie troszeczkę staroświeckie. Nie wiem, czy kojarzycie takie kwiatki śmierdziuszek, ludzie na to mówią, to są aksamitki. Tu są wskazywane jako najbardziej wyróżniająca się nuta. Narcyz, hiacynt, no to nie są nuty delikatne i ja tu wyczuwam bardzo dużą ilość nut pudrowych. Czyli produkt niezwykle bogaty, niezwykle złożony. Dzisiaj tak perfum już się nie robi i ludzie już nie zaakceptują perfum robionych w ten sposób. Więc jeżeli na przykład jesteście um, menedżerami z jakiejś firmy, z nadania można powiedzieć, to wtedy możecie sobie używać perfum jakie chcecie. Ale jeżeli na przykład jesteście um, szefami jakiejś społeczności typu um, stowarzyszenie, gdzie się szefem zostaje z wyboru publicznego, to to już bym uważała z wyrazistymi perfumami, bo dla przeciętnego odbiorcy będą zbyt trudne. Tak się dzisiaj perfumy robi. Kilka razy o tym w różnych filmach wspominałam, że właściwie można powiedzieć, że w perfumach w ciągu ostatnich dwudziestu lat nastąpiło kilka przewrotów kopernikańskich. Czyli ktoś, kto polubił perfumy w latach dziewięćdziesiątych, powinien myśleć już o poszukaniu czegoś dla siebie pachnącego, robionego już według nowej szkoły. Czegoś, co nie drażni, nie prowokuje, nie mm, tworzy efektu malowanego ptaka, bo właśnie te perfumy, chociaż są piękne, cudowne i no, zrobione przez wyjątkowych, wyjątkowy dom perfumeryjny, przez wyjątkowego perfumiarza, niemniej jednak one nie wytrzymały próby czasu. W przeciwieństwie do na przykład takiego Trezora, który powstał, można powiedzieć, w tym samym czasie, w nim nie ma tych nut takich wyrazistych, on może się wydawać nieco retro, ale nie będzie chyba przeszkadzał. A te dwa produkty mogą przeszkadzać. I teraz pytanie do Was. Czy macie takie produkty, które przeszkadzają innym, które są retro, albo które Waszym zdaniem przeszkadzają? Czy sami przeżyliście taką przygodę, że perfumy, które mieliście we wspomnieniach jako wyjątkowo łagodne, aksamitne, kremowe, wąchacie dzisiaj i one mają zupełnie inny charakter? Nie mówię o reformulacji, bo reformulacja powoduje, że zapach jest bardziej ubogi, płaski. Niby pachnie tak samo, ale pachnie krócej, nie ma tej głębi. Natomiast ja przeżyłam taki właśnie Nawet nie, no nie wiem co, to oczywiście nie mogło być déjà vu. Takie rozczarowanie, że albo nie mam pamięci zapachowej, albo rzeczywiście już to, co było kiedyś, w tej chwili, kiedyś było łagodne i kobiece, w tej chwili jest drażniące i irytujące. A co drażni i irytuje, może powodować właśnie to, że zostajemy przez jakąś tam społeczność odrzuceni. I to tyle. Chyba że macie jakieś swoje przemyślenia, obserwacje związane z perfumami a mobbingiem, albo konkretne jakieś perfumy moglibyście wskazać, które mogłyby waszym osobistym, prywatnym zdaniem taki efekt powodować, to podzielcie się tą wiedzą. Ja jestem tego bardzo ciekawa, ponieważ no to jest temat ważny, to jest temat ciekawy. Ja kiedyś o tym gdzieś tam opatrz-, przypadkowo powiedziałam o tym gdzieś tam w, w radio na przykład i od razu temat został pociągnięty przez prowadzących tą audycję, więc domyślam się, że ten temat będzie jeszcze długo, długo ludziom się podobał, będzie ich inspirował, będzie zastanawiał, będzie fascynował, więc jeżeli możecie coś ciekawego dorzucić do tematu, to na pewno się to przyda, bo ja myślę, że będę do tematu wracała, a może zrobię nawet rozdział w książce o tym. Także to tyle. Możecie mieć jakiś taki wkład w powstanie tego rozdziału. No i to tyle. Dziękuję za uwagę. Tym razem już naprawdę kończę. Wszystkiego dobrego, nie mobbingującego w żadnym wypadku. Pa, pa.